What the fuck?
What the hell?
Czemu żeśmy nie polecieli? O fuck, czemu? A, Z. Trzeba się tolać na samym dół. Jezu!
Ej, co?
Matko!
Nie da rady wyłączyć tego, jak się zejdzie?
Ja nie wiem. Spróbujcie, nie wiem, na jakąś górkę wyjść.
On robi. Nie da rady stąd wyjść inaczej, tylko Z?
Ja...
Nie wiem, znaczy no nie da się wstać. Nie da się wstać.
Patrzcie na mnie, patrzcie gdzie ja...
Nie wciągają.
Patrzcie, gdzie ja jestem.
Klasyk fajnie lewitujesz, wiesz? Ale bujamy.
No jest.
To ten Remy Maguire, czy jak mu było, ten co żółwiem, wiesz, na środku ulicy.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa. O jest! Jest!
No.
Jest! Aż.
I said, hey, I never wanna get enough.